Spanie w dzień i życie w nocy.
Kiedy każdy pracuje, idzie do szkoły, robi codzienne aktywności.
Ty śpisz. Natomiast kiedy ty robisz to wszystko, to inni śpią. Przez ostatnie 7 dni żyliśmy nocną rutyną i nawet nie wiecie, jakie to było problematyczne.
Zacząłem od posprzątania domu, a ponieważ wstałem o godzinie 10, muszę wytrzymać 24 godziny bez snu. W międzyczasie przyszedł do mnie Posti.
Ja osobiście uważam, że pracuję lepiej w nocy niż w dzień. Jakby czuję się bardziej kreatywny, bardziej umiem się skupić na pracy może.
I w ogóle ciekawi mnie, jaki wpływ ma na ludzkie ciało wszystkie witaminy, które dostarcza słońce. O tym zaraz powiem wam więcej nasz ekspert.
Kto?
Nie wiem, kogoś tu się wklei zaraz.
Ja uważam, że kolejną rzeczą będzie takie coś, że będziemy się czuli wyalienowani. Bardzo.
<laughs> Ja chcę tylko powiedzieć, że
Idziemy robić streama.
też.
Najpierw sprawdziliśmy, jak wygląda stan jacuzzi.
Leci, stary! Nie!
Zaczęliśmy rozbierać choinkę i dom z świątecznych dekoracji w końcu. Przegrałem zakład z widzami, żeby wskoczyć do lodowatego jacuzzi, więc się rozgrzewałem. I w końcu skoczyłem.
Wychodź, stary, wychodź! Do domu, do domu, do domu, do domu, do domu, do domu.
Trochę się odkleiłem. Na sam koniec spróbowaliśmy czekoladę z babeczkami. Tak, dosłownie. Czekoladę z babeczkami.
Skończyliśmy streama legendarnego, mi się wydaje, jednego z bardziej legendarnych. Wszystko jest w czekoladzie, nie pytajcie. Jest 2:25 i pojawiają się pierwsze problemy, ponieważ musimy wytrzymać do 10, a trochę nas zamuliło przez ten tłuszcz, carbonarę i cukier. Musimy wytrzymać do 10, ponieważ od 10 odpalamy kolejnego streama, na którym będziemy spać 8 godzin w środku niedzieli.
Postanowiliśmy chwilę pograć, żeby zabić czas, a nawet nie chwilę, bo ponad 5 godzin. I w sumie nic więcej nie zrobiliśmy tej nocy.
Jest 9:18, nie mogę się doczekać tego snu i mam nadzieję, że się wyśpię.
Mądrzy my znowu o 9 ruszyliśmy ze streamem, podczas którego próbowaliśmy zasnąć, ale wy nam na to nie pozwoliliście.
Magix.
Żeby ten challenge miał sens, rezygnowaliśmy z streama o godzinie.
13:36.
Ja ogólnie się czuję okropnie, nie spałem całą noc, nie wiem jak Posti. Jak się czujesz? Plan jest taki, żeby się teraz zdrzemnąć, już na spokojnie w łóżku, przynajmniej z 5 godzin.
I nadszedł czas, kiedy obydwoje poszliśmy spać.
Widzowie, udało się spać. 19:24, spałem większość tego czasu. W zasadzie jak tylko wróciłem do domu po tym streamie, to zasnąłem i tak żyję do teraz. A propos mojego samopoczucia teraz, to jest wszystko w porządku. Czuję się, jakbym normalnie się obudził o 12 rano.
No ale ja tak kolorowo nie miałem.
Wstałem. Jest ciemno. 19:36. Jestem rozwalony. Już na samym początku pojawił się problem, ponieważ dzisiaj dodawałem film i musiałem jeszcze obejrzeć ten film, zanim go dodam. Więc montażysta Kamil dzwonił do mnie o godzinie 16, 17:30 i 19:16, więc totalnie się nie wyspałem. Wiem, że ten tydzień tak będzie wyglądał i boję się, że będę miał bardzo niewartościowy sen. Dodatkowo było mi ciężko zasnąć, bo było jasno. Dzisiaj już nie zrobimy tego, ale jutro będę musiał kupić jakiś czarny stretch i zabudować to. Wydaje mi się, że ten challenge może być trudniejszy niż myślałem.
19:30 podnoszę telefon, sprawdzam godzina, jest ściana rzeczy, wiadomości, powiadomień, telefonów nieodebranych.
No ja nie miałem, bo ja byłem na bieżąco. Kochani, najlepsze jest to, że mamy około 10 minut drogi do Biedronki 24-godzinnej, więc wydaje mi się, że to bardzo ułatwia naszemu challenge'owi, nie? Nagraliśmy dzisiaj film, jeden na Mortalcio Plus, subskrybujcie, a teraz czas zrobić zakupy.
Po zakupach od razu wróciliśmy do sprzątania po streamie.
No więc kochani, posprzątane. Kinia zrobiła śniadanie i będę zaczynał dzionek.
3:46. Staram się robić produktywne rzeczy, ale jeszcze mam wrażenie, że mam zalążki tego nie do końca przestawienia się, co sprawia, że jestem mimo wszystko senny i mam teraz ochotę położyć się spać.
3:13 skończyliśmy oglądać film, który się nazywa Skok w przestworzach z Kevinem Hartem. Jest to film, który ma takie średnie opinie, ale my się tak dobrze na nim bawiliśmy. I jakby siedzieliśmy do samego końca. Tak, naprawdę.
I my tak, co się stanie, co się stanie?
No, 3:13, jeszcze muszę wytrzymać tylko 6 godzin.
Ja idę spać.
Dobranoc. A ja, kochani, idę na kompa popracować. A się obudziłem przez to wszystko, nie no, zarąbiście.
Tej nocy udało mi się być trochę produktywnym, ale i tak nie tak bardzo jak zazwyczaj. Przynajmniej minęła mi szybko noc.
O nic, zostało mi tylko czekać 10 minut i mam herbatkę. Za 10 minut mogę iść spać. Do zobaczenia, jak wstanę i oby jutro było lepiej, bo z samego rana gdzieś jedziemy. Kochani, aktualnie jest godzina 16. Wstałem jakieś 20 minut temu. Nawet nie miałem siły pomyśleć, czy jestem zmęczony, czy nie, ponieważ bardzo się śpieszę. Musimy jechać do niesamowitego miejsca. Jestem już z Fifim i Postim.
<laughs> Wspaniale.
Uwaga! Ale najpierw musimy znaleźć się
Przed Pasibusem na Starym Dworcu w Katowicach. Kochani, to jest legendarny i największy pasibus w Polsce. Jesteśmy tutaj, ponieważ kilka dni temu odezwał się do mnie GBS, żeby zrobić legendarną akcję, czyli burgera z okazji Tłustego Czwartku, który będzie na całą Polskę.
Mam urodziny w tłusty czwartek.
I z tej okazji, kochani, dzisiaj będziemy robić Takiego burgera, który będzie tylko dostępny przez tydzień, więc let's go. Kochani, jesteśmy w Pasibusie, już w kuchni, jestem z Olkiem. Olek, czym się zajmujesz?
Siemanko, ja jestem kucharzem kreatywnym w Pasibusie. Wymyślam wszystkie nowe receptury i wszystkie produkty, które się pojawiają w ofercie.
Czyli dzisiaj robimy burgera z okazji Tłustego Czwartku.
Tak jest.
No to zobaczmy, co z tego wyjdzie. Okej, taste check, ty czy ja pierwszy?
Nie.
Papier, kamień, papier, kamień. Dobra, ja. Jestem bardzo ciekawy. Dobry. Dobry.
Dobre na 10.
Jest jeden problem, ponieważ burger jest bardzo dobry, ale nie jest stricte na tłusty czwartek. Brakuje nam jednego składnika.
Okej.
Brakuje nam, kochani, czekolady od GBS-a i po prostu to trzeba zalać.
Tak jest.
To jest mój plan.
To jest dobry plan.
No i teraz to będzie na tłusty czwartek. Rób resztę. Co tutaj mamy?
Tu mamy nachosy i chrupiący boczek.
O, ale
Dla was w wersji na grubo.
teraz to wygląda jak burger na tłusty czwartek.
Chciałem go zjeść, a teraz chcę go zjeść jeszcze bardziej.
<laughs> Tak jest. W ogóle idealną nazwą do tego burgera by było Czekolava.
Kochani, burger będzie dostępny od 6 do 12 lutego.
W całej Polsce i również na Pasi Dostawie. I pamiętajcie, śpieszcie się, bo oferta jest mocno limitowana, a teraz chcę to zjeść bardzo.
Ja też bardzo, proszę cię, weź tego gryza. Nawet się nie ubrudziłeś.
Nie?
Tylko w kąciku troszkę.
Jeszcze jednego ci daję. Teraz zdecydowanie nic nie brakuje.
Taki właśnie miał być, żeby lizać po nim palce.
Jest, palce lizać.
Palce lizać.
Posti, proszę bardzo. I kochany, właśnie w Pasibusie możecie poprosić o rękawiczki i dostaniecie.
Albo sztućce.
Dokładnie. Jestem ciekawy, jak ci zasmakuje. A my, kochani, mamy dla was jeszcze specjalną promkę, ponieważ w apce Pasibusa znajdziecie kupon. Jak jest? Dobre, nie? W której tego burgera czekoladę dostaniecie w dużej zniżce. Ty, ale zostaw trochę te.
Powiem tak.
I kochani, jeżeli zamówicie z tym kuponem, to jeszcze dorzucony dodatkowo będzie baton od GBS-a.
Potężna pozycja.
<laughs>
Jest idealnie tak, jak wszyscy opisywali. Jest przepyszne. Jakby totalnie...
A ja chcę tylko jeszcze powiedzieć, że oferta jest bardzo limitowana i jeżeli skończy się nakład burgerów, to już więcej go nie dostaniecie, więc lećcie do każdego Pasibusa w Polsce albo zamówcie sobie przez Pasi dostawę.
Mogę jeszcze?
Po tym jak Posti owalił całego burgera, ruszyliśmy dalej.
Jaki mamy plan na wieczór?
Ja nie mam planu. Ja chcę, stary, żebyśmy przetrwali do tej 8 i chcę położyć się spać.
No ale dobra, jedźmy do Krakowa.
No i takim akcentem wróciliśmy do domu o godzinie 22.
23:11, katorgi ciąg dalszy. Wróciłem do domu chyba godzinę temu plus minus i siedziałem cały ten czas w wannie i teraz się ożywiłem. Jestem gotowy do działania. Będę teraz przygotowywać odcinki na Mortalcio Plusa. Jeden będzie dotyczył sztucznej inteligencji, dlatego nie wiem, czy jak wy to widzicie, to on już jest na kanale, czy zaraz będzie, ale mam nadzieję, że wam się spodoba.
Kochani, będę z wami szczery. Jest ciężko, jestem zmęczony, nie sypiam w ogóle, jakby wiecie, 4 godziny snu i to nie w ciągu, tylko takiego, że co godzinę się budzę, to nie jest wartościowy sen. Więc postanowiłem zrobić sobie dłuższą drzemkę, żeby się w 100% przestawić. Spróbuję się przespać przez 2 godziny, 3 godziny, żeby wstać tak o, nie wiem, pierwszej, drugiej, o północy, zobaczymy.
Jak ty śpisz w dzień i ja tutaj nieraz przychodzę, to masz tak bardzo niespokojny sen i w ogóle nie wiem, czy ty ogarniasz, ale ty gadasz ze mną kilka razy podczas tego, jak śpisz.
Nie, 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 nie.
Dzisiaj miałeś taką sytuację i ty się tak przebudziłeś i tak normalnie taki jesteś bardzo w szoku, że Boże, bo ty nie zdążysz na tam, gdzie jechałeś dzisiaj. Ja mówię, nie, spokojnie, idź sobie jeszcze spać. Pamiętasz to?
Nie.
W ogóle nie pamiętasz tego?
Nie, nie. Znaczy pamiętam teraz, jak powiedziałeś, że nie zdążę, ale nie pamiętam, że tak zareagowałem.
Nie.
Idę spać na jakieś 2-3 godzinki, może się uda po raz pierwszy.
Widzowie, udało się zaplanować odcinek. Mam nadzieję, że wyjdzie fajnie, jak już będziemy go nagrywać. Wy być może go już widzicie zmontowanego na kanale. Jest generalnie w porządku. Myślę, że ta kąpiel dużo pomogła, jeżeli chodzi o kwestię rozbudzenia się. Teraz tylko muszę jakoś zabić czas, żeby mieć legalną możliwość położenia się spać. Czyli jest przede mną jakieś jeszcze 9 godzin aktywnego dnia. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
O, już jest pierwsza. No całą noc przed tobą. Tak właśnie wygląda dobudzanie go.
Dziękuję. Moje śniadanie.
Dobra, bo?
Bardzo dobre. Kochani, jesteśmy w trakcie trzeciej nocy i finalnie udało mi się w 100% przestawić, wydaje mi się. I plan teraz jest taki od tego challenge'u, że przesunąłem wszystko o 12 godzin do przodu. Czyli, tak jak mówiłem, że będę chodził spać od 8 do 16 albo od 10 do 18, to to ogólnie jest stypa, nie? Teraz chodzimy spać mniej więcej od 12, 13 i wstajemy o 20, 21 i teraz naprawdę będziemy żyli nocnym życiem. Dużo kosztowało mnie czasu to przestawianie się, ale trzeba już zacząć żyć, a nie tylko się przestawiać, bo to byłaby stypa, nie?
Więc standardowo posprzątałem po śniadanku i zacząłem pracować, aż mi nie minęła noc.
Możemy zauważyć tego potężnego worka na śmieci. Idź z tą kamerą, cenzura Kamil na to. Cię k***a wyrzucę z tego mieszkania. Robimy prawdziwą carbonarę.
Została sporządzona carbonara. 2:20. Samopoczucie jest w porządku. Być może dzisiaj jest ta noc.
Miałem produktywny wieczór, noc, zrobiłem tyle rzeczy, zaplanowałem sobie filmy, inspiracje poszukałem, rozpisałem sobie wszystko, no jest tak o, a jest godzina 9:45, więc kochani, mamy to.
Posiłek został zjedzony, jest godzina 9:35. Pogram sobie jeszcze teraz chwilę i około 10:30 kładę się spać.
Mamy godzinę 10:25, ja jestem gotowy na ważną wizytę teraz. Nie chcę wam na razie spoilerować, musicie poczekać w swoim czasie wszystko, ale dzisiaj jest dla mnie bardzo ważny dzień, jak nie jeden z ważniejszych. W ogóle ten tydzień jest niesamowity, bo jutro ogłaszamy trasę i wychodzi piosenka, a dzisiaj robię coś... No nie wiem, jak to opisać.
No i pojechaliśmy. Jak was to interesowało, wszystko się udało. Pojechaliśmy jeszcze po stretch, ponieważ to będzie ważna część tego challenge'u.
Dobra, kochani, najważniejsze jest to oto okno, które muszę zlikwidować, bo jak widzicie, za dużo tu wpada po prostu słońca. A jest git. Ło! Dobre, co? Dawaj drzwi.
Dobrze.
Test.
Ja pierdzielę.
Jest dobrze. Idę spać, jest godzina 15, wstanę pewnie o 23, 22, zobaczymy. Nocne życie, let's go!
W momencie, w którym ja dopiero szedłem spać, Posti wstawał.
Widzowie, 16:45, trzeba było wstać, ponieważ o 15:30 dostałem film na plusa, do którego trzeba było wypisać poprawki. Czekam teraz, aż dostanę finalną wersję, żeby ją jeszcze przejrzeć na 19 na publik. W międzyczasie polecę jeszcze chwilę w dziedzictwo Hogwartu i jeszcze się kładę spać.
I w sumie nic ciekawego się nie stało, dopóki Posti do mnie nie przyjechał.
Idziemy, kochani, aktualnie pracować standardowo. Robilibyśmy to w dzień, no ale w dzień śpimy, więc idziemy pracować. Ja sobie kawkę zrobiłem.
A tak naprawdę to przez całą noc totalnie nic ciekawego się nie stało.
Widzowie, 16:45, trzeba było wstać, ponieważ o 15:30 dostałem film na plusa, do którego trzeba było wypisać poprawki. Czekam teraz, aż dostanę finalną wersję, żeby ją jeszcze przejrzeć na 19 na publik. W międzyczasie polecę jeszcze chwilę w dziedzictwo Hogwartu i jeszcze się kładę spać.
Hello!
Dzień dobry! Ty. Ciężko mi było się przebudzić, ale jestem fest wyspany. No ja lecę do 15 dzisiaj.
Nie, aż tak nie.
Ja już jestem fest przestawiony, nie? Zauważyłem jedną tendencję, że jak wstaję, szczególnie teraz, tak drugi dzień w nocy, tak późno, to jestem bombardowany taką ilością informacji z neta, że to jest koniec.
No bo się cały dzień przetworzył, no.
Jemy i lecimy na siłownię, trzeba przypakować trochę. Nie Posti? Czas schudnąć trochę po challenge'u z fast foodami. Lecimy na siłownię w środku dnia. Let's go.
Piękne jest to, że wszystkie drogi o tej godzinie są puste i nic totalnie nie jedzie. Jest godzina jakaś 1:30.
I wydaje mi się, że akurat to w tym challenge'u jest najlepsze, bo ja nienawidzę chodzić na siłownię, jak jest dużo osób.
Powodzenia, Posti. <laughs> Już na siłownię czy jeść?
To wiadomo, przecież musi wlecieć jakiś węglowodan.
Są dwie osoby na siłowni, jedna na górze, jedna na dole. Najpierw zaczynamy od bieżni. Fausti, 2 minuty. Jak się czujesz?
Lipnie.
3, 2, 1, 0. Gratulacje. Rozgrzewka za nami. <laughs> Zrobimy kiedyś z niego dzika. Jeżeli chcecie metamorfozę Postiego, to zrobimy z niego dzika kiedyś. Ale to bym musiał poprosić o pomoc chłopaków znowu. Chciałbyś taką metamorfozę?
Mógłbym spróbować. O, stary, łapy z waty. Ale to zmniejszam, stary, nie, ale nie walnę na 40 na pewno.
Nie no, dawaj.
Dawaj, musisz.
Ale ja, stary, jak...
Dawaj,
No i co, chłopie?
O!
No i dobrze, Napoleon.
No i co?
Czuję się jak dzik?
Warszawski kos.
Powiem wam, że jak przyszedłem na siłownię, to się zrobiłem jakiś senny, więc jednak tak w 100% nie jest przestawienie, ale no co, działamy dalej. I ostatni, ostatni, ostatni.
Dawaj, dawaj!
No i
No.
nic nie pomogłem, zrobił 10. 5.
Zróbmy prezentację sylwetki. Biceps przodem, grzbiet tyłem. <laughs> Najszersze przodem.
Teraz mam taką, że brakuje mi cieszenia się z życia.
Chłopie, co ty pierdolisz?
3:30 i trening zrobiony, czuję się jak król?
Nie. W sensie czuję, że mógłbym zrobić teraz jakieś rzeczy produktywne, bo jakby spałem długo, ale jestem śpiący przez to, że jest noc. Jakby brak słońca mnie muli, mam ochotę się położyć spać.
No chłopie, ja spałem z 8 godzin, wstałem o 12, czyli 3 godziny temu i czuję, że mógłbym pójść spać i spać kolejne 7 godzin.
No, bez sensu.
No.
Później zrobiłem sobie śniadanko, czyli jajecznicę, kawkę i byłem gotowy do działania.
Po tej bieżni, mówiłem ci, że ja mam płaskostopie i mnie łydki bolą, muszę iść do ortopedy.
Nie robiłeś nóg?
Ała, mi ścięło. O, stary, ała.
Standardowo poszliśmy pracować, ale tym was już nie będę zanudzał.
Idę sobie jeszcze puścić coś do oglądania i będę powoli się zbierał Do spańka.
Kochani, jeżeli jeszcze nie próbowaliście mojej czekolady albo chcecie uzupełnić zapasy, to to jest ostatnia szansa. A na gbs.pl aktualnie trwa promocja walentynkowa, gdzie dostaniecie 3 czekolady w cenie 2. Niezły deal. Śpieszcie się, ponieważ zostały ostatnie sztuki. Subskrybujcie kanał i lecimy z powrotem do filmu. Link w opisie.
Powiem wam, że zdecydowanie nie czuję się najlepiej, nie czuję się najbardziej produktywny. Jest okej, ale zdecydowanie jestem bardziej produktywny w czasie dnia lub wieczorem, tak stricte trzecia, czwarta w nocy. Nie chce mi się spać, ale jestem zmęczony. No i warto jeszcze dodać, dzisiaj mam ważny dzień, ponieważ dzisiaj ogłaszam trasę. Obiecuję, że będzie grubo. Mam nadzieję, że płyta wam będzie się podobała. Jestem ciekawy, jak to będzie solowa trasa koncertowa, czaicie to?
Widzowie, jest już jasno, bo się zbliża godzina 9. Wszystko mnie strasznie boli po tej siłowni, mam potężne zakwasy rąk i źle mi się leży nawet. Śpiący jestem. Idę do sypialni i tą ostatnią godzinę przewegetuję na TikToku.
Kochani, szykuję się, żeby pojechać właśnie zrobić okładkę. Nie nagrywałem, bo byłem za bardzo zestresowany dodaniem numeru, dodaniem infa, że zaczynamy trasę koncertową sprzedawać. Jest to niesamowite. W godzinę poszło 35% biletów. Nie zdajecie sobie sprawy, ile to dla mnie znaczy i bardzo chcę wam podziękować. I mógłbym tu siedzieć godzinę, ale już mnie zabiją, bo przez to, że tak byłem zestresowany, to trochę musiałem posiedzieć na kiblu i jestem spóźniony aktualnie 20 minut, żeby robić okładkę pod płytę, więc muszę naprawdę już jechać. 5 minut spóźnienia.
Tak,
Zgubiłem zero po drodze. No i zaczęliśmy robić okładkę do płyty, której oczywiście na razie nie mogę wam pokazać.
No i co? Zuzia pojechała, Fifi pojechał, idą spać, a ja dopiero pójdę spać za jakieś 8, 9, 10 godzin, więc zapowiada się ciekawa noc, ale jestem tak podjarany. Rozumiesz? No pewnie około 80% tak do drugiej się sprzeda, więc 20%, żeby zrobić sold out 24 godziny.
Ej, jutro jeszcze jakby po północy masz jeszcze 18 godzin na to, żeby sprzedać 20% pozostałych biletów.
No jakby teraz tak siedziałem w aucie i powoli tak schodzi we mnie i jest to strasznie niesamowite. Chodzi o to, że wiadomo, chciałem mieć trasę koncertową i tak dalej, ale zrobić kurwa sold out 24 godziny to jest jakby, ja myślę pozytywnie, znasz mnie, ja myślę praktycznie zawsze pozytywnie, ale to nie jest myślenie pozytywne, to jest bycie kurde odklejonym.
Widzowie, jestem już w domu, bardzo pracowita noc, owocna w jakieś tam zrodzone projekty, ale jest zamuła, jest bardzo zamuła, potężna i zaraz idę po prostu spać.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Którą mamy godzinę?
23:41.
Odcięło mnie na cały dzień, nie wiem, co się stało, odcięło mnie na ponad 12 godzin. Wystawiłem Filipa od miniaturek na robienie miniaturek.
Widzowie, przebudziłem się już jakiś czas temu, byłem sobie przed chwilą coś zjeść i wracam chyba do łóżka zaraz, bo chcę się jak najbardziej jeszcze tak dospać, żeby znowu nie mieć problemu z dniem. Wczoraj było w miarę produktywnie, dlatego liczę, że dzisiaj nie będzie gorzej. No ogólnie beznadziejny jest ten challenge, trzeba się skupić na tym, żeby zostać w tym trybie. No i lipa po prostu.
Przedostatni dzień dzisiaj, nie da się tak funkcjonować.
Ja dzisiaj nockę robię z tobą.
Oglądamy filmy.
Nie, ja muszę się uczyć, bo mam sesję.
Tego dnia wstałem z naprawdę dużą ilością energii, ale dosłownie nie miałem totalnie motywacji, żeby cokolwiek z nią zrobić, więc postanowiłem wkurzać Kingę. Kochani, muszę wam się do czegoś przyznać. Przez ostatni tydzień sprawiłem, że mój pokój wygląda mniej więcej tak. Chwilę popracuję, myślę, że z 2-3 godzinki i coś porobimy.
Widzowie, właśnie się umyłem. Nadal jestem łysy. Jest 3:00 w nocy i padło na naleśniki. Zaraz rozpoczynam proces smażenia. Mam wrażenie, że zrobiłem fest za rzadkie to ciasto. To struktura.
Porównałem do takich babcinych, szemrany. <laughs>
Inauguracja mojego 1,5-godzinnego stania przy garach. Ledwo mają smak. Było wyborne. Nachodzi mnie taka konkluzja, że zdecydowanie bardziej podziwiam i doceniam to, że ktoś pracuje na nocki na przykład. Uważam, że przestawienie się na taki tryb od człowiecza wręcz, bym powiedział, że tak alienuje.
Robi się jasno. Nic nie nagrywałem, nic nie zrobiłem. Siedziałem, oglądałem filmiki i nic, tyle. Czuję się fatalnie i tak jak myślałem przed tym challenge'em, że przez to, że lubię pracować w nocy, wieczorami, że będzie super, ale i tak w ogóle nie jest, jest fatalnie. Jakby potrzebuję słońca. Nie jest to najlepszy tryb życia. Zdecydowanie. Nawet nie jest blisko, żeby być najlepszym trybem życia. Strasznie współczuję ludziom, którzy mają na nocki. Na przykład mój tata ma na nocki często. To strasznie wybija twój organizm z życia. Jeszcze szczególnie jak jest to przez cały tydzień, dzień w dzień. Jeszcze taki mały update odnośnie trasy koncertowej. Wyprzedaliśmy wszystko. Jakby zostały pojedyncze bilety w Gdańsku. Wszystko inne jest wyprzedane. Poszło 99,9% biletów w jeden dzień. Jest to niesamowite i bardzo wam dziękuję. Po powrocie zrobiłem sobie herbatkę i znalazłem serial do oglądania, w który bardzo się wciągnąłem. Czemu nie jesteś uśmiechnięty?
Bo spać mi się chce.
Wydaje mi się, że jakby był to cięższy challenge, ale mniej niezdrowy od fast foodów.
No nie da się żyć wtedy, kiedy świat cały stoi.
10:19. Oglądam coś na YouTubie i wstaję za 8 godzin.
17 godzina, pobudka. Zaczynamy od lasagne dzień. Ludzie cały czas do mnie dzwonią. Zostałem obudzony telefonem o 13 i chce mi się płakać po prostu. Jest tragedia, ale na szczęście ostatnia noc przed nami, bo o 10 rano się ten film kończy.
Wstałem jakieś 2 godziny temu, jest godzina 19 i nie nagrywałem. Jakby nie chciało mi się i nie wiem, czy to ja mam jakiś gorszy czas teraz i nie wiem o tym, czy po prostu to, że cały czas jest noc i przez to mi się nic nie chce. No nie chce mi się zrobić jedzenia, nie chce mi się nic, jakby totalnie nic, zero. Mam już dość tego challenge'u, jakby życie w nocy jest okropne. Tydzień życia w dupę. Walczę z organizmem i to jest kółko, które się zapętla i mam... Kochani, mamy 3:10, jadę po Postiego. Idziemy porobić coś na rynku w Krakowie. Idzie, zmarnowany chyba. Jak się czujesz?
Git. Stypiarsko w sumie.
Ja tak oto jesteśmy. 4 rano, Kraków, rynek, środek miasta.
Już wracamy?
<laughs> Nie jest to najbezpieczniejsza rzecz, żeby zrobić po piątku. Faktycznie to był zły pomysł tu przyjechać. Strasznie się nie czuję pewnie tutaj. Dużo osób się gapi, dużo osób krzyczy. Akurat rynek jest fest pusty. Ja cieszę się, że nie jestem imprezowy taki poza jakimiś domówkami, bo jakoś nie mój vibe. No ale co, ładny jest ten Kraków.
No rynek jak rynek, nie? Mnie trochę martwi, jak bardzo ten McDonald's jest pełen.
W McDonaldzie to przynajmniej jest ze 100 osób. Naszym zadaniem dzisiaj było zjeść coś, więc i tak musimy tam pójść niestety.
No takim oto akcentem mamy 4:05.
No nic, co?
Nic, braciszku.
Co, puszczamy sobie jakiś film albo czy pogramy, zobaczymy i oby przeżyć tylko do 8.
Nie mogę, stary, podnosić. Ja w ogóle chcę ci powiedzieć tak. Po pierwsze, rozwaliłeś DJ-kę na urodzinach Julity i miałeś opóźnienie z fakturą, żeby zapłacić za te zniszczenia i zostałem obudzony przez twoją menadżerkę. Poza tym
Nie, to nie wiadomo, kto zepsuł tą DJ.
ktoś rozwalił, ale tobie kazali zapłacić, nie wiem czemu. Najważniejsza rzecz, która sprawiła, że ja jestem niewyspany od 4 dni i cały ten challenge nie ma sensu i w ogóle nie chce mi się żyć, to jest to, że zabrałeś mnie na siłownię, na której zrobiłeś mi taki trening, że ja nie jestem w stanie, jak leżę z Julką na łóżku i ona mi się na ręce położy, to ja się budzę i mi łzy napływają do oczu.
Sport to zdrowie. Kochani, jest 8 rano. Gotowy, żeby pójść spać?
Mhm.
Posty już odlatuje, a ja wam jeszcze powiem teraz jedną ważną rzecz. Ale co po śnie.
Że ten challenge był naprawdę głupi.